Cześć, chcę pokazać Wam tester T P M S, który mamy od jakiegoś czasu w naszej ofercie, Autel I T S sześćset, i przy okazji chciałbym go porównać z Autelem T S pięćset osiem W F. Z ciekawych informacji jest to urządzenie w formie tabletu, dzięki czemu praca z danymi jest tutaj bardzo wygodna. Istotne jest to, że jest tutaj również bezpłatna aktualizacja w cenie urządzenia, czyli możemy pobierać sobie każdą aktualizację w dowolnym momencie, wystarczy być połączonym z Wi-Fi. Co bardzo ważne, jest tutaj automatyczny odczyt V I N-u, co też ułatwia pracę, bo wystarczy podłączyć kostkę V C I do pojazdu i tak naprawdę automatycznie odczytać i V I N, i model pojazdu. Najważniejszą funkcją, jaką odróżnia I T S sześćset od T S A pięćset osiem, są funkcje T P M S Online, ponieważ wymagają one połączenia z, z serwerami Autela. I przykład wykorzystania tej funkcji pokazywaliśmy w filmie o diagnostyce systemu T P M S i procedurze ponownej nauki na przykładzie auta Kia ProCeed. Na koniec chciałbym dodać, że Autela I T S sześćset w dowolnym momencie możecie rozbudować o funkcje diagnostyczne i serwisowe.